Trzy dni ciemności. Na cały świat zstąpią nieprzeniknione ciemności, które będą trwały 3 dni i 3 noce. Błogosławiona Anna Maria Taigi. Nie ma powodu, by zapowiadane 3 dni uważać jedynie za mglistą metaforę. To dni mierzone tykaniem zegara. Wtedy całe piekło wyjdzie na ziemię. Mail Juni Jani. Niezliczone legiony demonów będą przebiegać świat i wykonywać rozkazy boskiej sprawiedliwości. Błogosławiona Elizabeth Canori Mora. Morze podniesie się, a ryczące fale zaleją kontynent. Niebo będzie płonąć, ziemia będzie drżeć aż po fundamenty. Chmury czerwone jak krew będą pędzić po niebie. Huk grzmotu będzie wstrząsał ziemią, a ponure błyskawice ogołocą niebo z pór roku. Mail Juni Jani. Niczego nie będzie można zobaczyć. Powietrzem nie będzie można oddychać. Luz Amparo Cuevas. Powietrze będzie przepełnione zarazą. Kto z ciekawości otworzy okno i wyjrzy lub opuści dom, padnie martwy na miejscu. Błogosławiona Anna Maria Taigi. W czasie 3 dni przerażających ciemności nie wolno otworzyć żadnego okna. Nikt bowiem nie może zobaczyć ziemi i straszliwego koloru, jaki będzie ona miała w dniach kary. Mail Juni Jani. Ludzie winni pozostać w swych domach, odmawiać różaniec i błagać Boga o miłosierdzie. Błogosławiona Anna Maria Taigi.
Jedyne światło dostarczać będą święte świece. Luz Amparo Cuevas. Nie będzie możliwe użycie jakiegokolwiek oświetlenia wymyślonego przez człowieka, tylko poświęcone świece. Błogosławiona Anna Maria Taigi. Jedna świeca wystarczy na czas trwania tej piekielnej nocy. Mail Juni Jani. Mściwe ramię Boga uderzy w złych ludzi, a tego wielka moc ukaże ich pychę i zarozumiałość. Do wytępienia tych bezbożników i heretyków pragnących obalić Kościół i zburzyć jego fundamenty, Bóg zatrudni potęgę piekła. Nic na ziemi nie zostanie oszczędzone. Błogosławiona Elizabeth Canori Mora. Ojciec Pio zapowiada, że wszystko rozpocznie się w bardzo zimną noc. Wiatr zacznie przeraźliwie huczeć i wyć. Po krótkim czasie usłyszycie grzmoty. Wtedy koniecznie chrońcie się w domach i zamykajcie szczelnie okna. Według Księgi Apokalipsy 3 dni ciemności stanowią zawartość piątej z 7 czasz, którą w dniach ostatnich aniołowie wyleją na ziemię. A piąty wylał swą czaszę na tron bestii i w jej królestwie nastały ciemności. Księga Apokalipsy, rozdział 16, wers 10. Przyjdą dni nieprzeniknionych ciemności, zapewniają mistycy i święci. Śpiewa o nich Hildegarda z Bingen. Opowiada sługa Boża Marie Martel. Zwiastuje słynny jezuita, ojciec Charles Auguste Nectoux, a także ci żyjący za ostatnim zakrętem czasu, Rosa Colomba Astente, błogosławiona Elizabeth Canori Mora, błogosławiona Anna Maria Taigi, Palma Dioria, błogosławiona Marie Baurdi. Tuż za nami słychać niepokojący głos mistyka Pera Lamy, bretońskiej stygmatyczki Marie-Julie Jahenny, świętego ojca Pio i współczesnych, Patricji Talbot, Luz Amparo Cuevas, Johna Lery'ego. Ich szept goni nas i niepokoi.
Czy to, o czym mówią, dotknie naszego pokolenia? Mamy prawo skinąć głową. 3 dni mroku to jeden z głównych tematów współczesnych objawień apokaliptycznych. Dziś wizje ujawniają ten gęsty ciemny szew. Przebiegnie on także przez nasze życie. Kiedy przykryje nas ciemna zasłona? Znamy kilka szczegółów. Ojciec Pio zapowiada, że wszystko rozpocznie się w bardzo zimną noc. Wiatr zacznie przeraźliwie huczeć i wyć. Po krótkim czasie usłyszycie grzmoty. Wtedy koniecznie chrońmy się w domach i zamykajmy szczelnie okna. Marie-Julie Jahenny dodaje, że dni ciemności zaczną się we czwartek i będą trwały do soboty. To będą 3 dni bez jednej nocy. Dlaczego 3 dni? 3 to liczba, która symbolizuje przełom. To czas Jonasza we wnętrznościach Wielkiej Ryby. To czas Chrystusowego Triduum, dni męki i śmierci Zbawiciela, okres pozornego triumfu zła. Ten symbol ma wpisać się również w nasze życie. Mówi o przejściu przez cierpienie i ciemność, w zwycięstwo, w zupełnie nową jakość, miłą Bogu. Nie ma powodu, by zapowiadane 3 dni uważać jedynie za mglistą metaforę. To dni mierzone tykaniem zegara. Takie były przecież dni przejścia Chrystusa. Dlaczego czwartek, piątek, sobota? To dni Najświętszego Sakramentu, Krzyża i Matki Najświętszej, tłumaczy Marie-Julie Jahenny. Otrzymujemy ważną wskazówkę. Zapowiedzi mówią o chronologii i teologii z jej znakami odwołującymi się do ostatnich dni Jezusa. Pierwszy. Wszystko to nastąpi wówczas, gdy Kościół stanie się przedmiotem coraz bardziej jawnych ataków ze strony politycznego Sanhedrynu i zdrady własnych pasterzy. Od 1947 roku temat ten podejmuje każde objawienie. Czas zacznie przyspieszać, aż nadejdzie chwila ostatecznej zdrady, publicznego zaparcia się Boga. Wybija godzina czwartku.
Drugi. Dni nieprzeminionego mroku zaczną się wtedy, gdy, ileż objawień o tym mówi, na świecie zgaśnie wieczna lampka płonąca przed Eucharystią. Najświętszy Sakrament stanie się powszechnym przedmiotem kpin i bluźnierstw, a ci, którzy będą do niego przystępować, nie wierząc już w grzech, będą przyjmować go w sposób świętokradczy. I światło Eucharystii zniknie, a wraz z nim jej moc podtrzymująca świat. Czwartek zacznie przechodzić w piątek. Trzeci. Zabraknie Eucharystii i wtedy w naszym życiu pojawi się cierpienie, krzyż. Piątek będzie czasem próby naszej wierności Panu. Będzie to czas katakumb, który czeka także Polskę. Wie o tym rektor Fatimy z czasu wielkich poświęceń Niepokalanemu Sercu Maryi dokonanych przez Jana Pawła II. Mówił o tym do Polaków na początku milenium. Czwarty. To Maryja. Kres ciemności nastąpi w sobotę po interwencji Najświętszej Panny. W jednym z objawień w 1993 roku Matthew Kelly słyszał Maryję mówiącą: Jestem świeżym powiewem w nowym dniu. Jestem światłem posłanym, by rozproszyć ciemność. Gdy papieże nazywają Maryję nadzieją nowego, lepszego świata, ona sama zapowiedziała w Fatimie, że będzie to triumf jej niepokalanego serca. Ostateczny, bezpieczny port. Siostra Łucja tłumaczyła: jej serce jest bezpiecznym schronieniem na trudne czasy Kościoła i świata. Nie dziwi, że Benedykt XVI przypomniał Kościołowi, że Maryja naprawdę się liczy. Gdzie ona, tam jest zwycięstwo. Czas liczyć na nią, bo, tłumaczy Chrystus, są trzy miejsca schronienia na czas udręki. Moje boskie serce, mój boski krzyż i moja ukochana, niepokalana matka. To musi zacząć się już dziś. Trzeba uprzedzić ten czas i już dziś związać swe życie z Eucharystią, z wyrzeczeniem, z ofiarą, z Maryją. Wtedy będziemy bezpieczni, jak w arce unoszącej się na wodach potopu.
Jest rok 1584. Mariana de Jesus Torres modli się w kaplicy klasztornej w Quito w Ekwadorze. Nagle gaśnie paląca się przy tabernakulum wieczna lampka. Stara przepowiednia z Ekwadoru. Zakonnica próbuje ją zapalić bezskutecznie. Wtedy kaplica wypełnia się nieziemskim blaskiem, z którego wyłania się postać wysłanniczki z nieba. Matka Boża ogłasza: Zgaśnięcie sanktuaryjnej lampy, która płonie przed więźniem miłości, ma wiele znaczeń. Pierwsze jest takie. Pod koniec XIX wieku i przez większość XX wieku na ziemi rozprzestrzenią się najróżniejsze herezje. Z powodu niemal zupełnego zepsucia moralnego w duszach zgaśnie bezcenne światło wiary. W tych czasach będą wielkie nieszczęścia fizyczne i moralne w życiu prywatnym i publicznym. Mała tylko garstka dusz zachowa wiarę i będzie praktykować cnoty. Czeka je okrutne i niewypowiedziane cierpienie. Po drugie, moje wspólnoty zostaną opuszczone. Zanurzą się one w bezmiernym morzu goryczy. Ile prawdziwych, wielkich powołań zostanie straconych z braku mądrego i umiejętnego kierownictwa. Po trzecie, w tych czasach powietrze będzie przesycone duchem nieczystości, który jak potop plugastwa zaleje ulice. Wyuzdanie będzie tak wielkie, że zabraknie na świecie dziewiczych dusz. Czwarte dotyczy potęgi sekt i ich zdolności przenikania do domów i rodzin, tym samym niszczenia piękna niewinności w sercach dzieci. Niemal zupełnie zniknie dziecięca czystość. Tym samym skończą się powołania do kapłaństwa. To będzie prawdziwa katastrofa. Księża będą porzucali święte obowiązki i opuszczali drogę wyznaczoną im przez Boga. Wtedy Kościół przejdzie przez ciemną noc. Zabraknie biskupa i ojca, który czuwałby nad nimi z miłością, łagodnością, mocą i rozwagą. Wielu kapłanów zatraci Ducha Bożego. Szatan obejmie kontrolę nad ziemią. Stanie się to dzięki ludziom niewierzącym, którzy jak czarna chmura zaciemnią jasne niebo.
Piąty powód zgaśnięcia lampy jest taki. Ludzie posiadający wielkie bogactwa będą spoglądać z obojętnością na to, że Kościół jest prześladowany, że cnota jest prześladowana, że zło triumfuje. Ludzie nie będą używać swego bogactwa, by walczyć ze złem i odbudowywać wiarę. Zaczną mieć za nic sprawy Boże, wchłoną w siebie ducha złego i pozwolą się zmieść wszelkiego rodzaju występkom i żądzom. Maryja zamyka swą przemowę opisem tego, co się stanie po tym wszystkim. Wydawać się będzie, że zatriumfowało zło, ale wówczas nastanie mój czas. W zdumiewający sposób zgniotę pychę szatana, ciskając go pod moją stopę, skuwając kajdanami w otchłaniach piekła, pozostawiając Kościół i świat wolnym od okrutnej tyranii. Quito to jedyne objawienie w historii, w którym Matka Najświętsza przychodzi na ziemię, aby ostrzegać ludzkość o tym, co stanie się za granicami wielu pokoleń. Dla XVI stulecia to przesłanie niewiele znaczy. Dla ówczesnych ludzi jest to puste naczynie, z którego będą pić inni. Nawet nie dzieci, wnuki czy prawnuki. To, co stanie się za kilka wieków, jest dla żyjących ówcześnie pojęciem wystarczająco abstrakcyjnym, by wzruszyć obojętnie ramionami. Po co więc Matka Niebieska przynosi te dziwne słowa? Dziś z perspektywy wieków rozumiemy tamte zapowiedzi. Maryja mówiła o przyszłych czasach ciemności. Chciała bowiem, żeby to proroctwo się nie spełniło. To dlatego przyniosła je na ziemię tyle lat wcześniej. Pragnęła, aby ludzie nie dopuścili do tego, by świat poszedł w stronę tych mrocznych ostrzeżeń. Jak przerażające miało być to wszystko, co czekało świat na progu nowego milenium, skoro Maryja mówiła już o tym w XVI wieku, dając ludziom długi czas na niedopuszczenie do pojawienia się ciemnych dni. Niestety, mijały kolejne pokolenia, a ludzie niczego z tym ostrzeżeniem nie robili. Mieli 400 lat, by zmienić historię. Nie uczynili nic. Szczęść Boże, droga słuchaczko, słuchaczu. Jeśli spodobał się Tobie ten audiobook, proszę ofiaruj swoją modlitwę za dusze czyśćcowe swoich bliskich, znajomych, przyjaciół lub dobroczyńców. Z Panem Bogiem.